Siemano, prosto z Manchesteru. Miałem pogadać trochę o meczu Ligi Europy przeciwko Sheriffowi Tyraspol, ale no myślę, że to już jest po czasie i nie warto. Natomiast warto jest powiedzieć trochę o sytuacji związanej z Antonym. Zapraszam do wysłuchania. Oczywiście na samym początku bardzo podobało mi się spotkanie w ostatni czwartek. Manchester United miał od początku do końca wszystko pod swoją kontrolą, robili praktycznie co chcieli, piłkarze Sheriffa nie oddali ani jednego strzału, w sumie De Gea mógł nie występować nawet w tym spotkaniu i nic by się nie zmieniło. Bardzo mi się podobało to, co widziałem, cieszy mnie mecz Garnacho, bardzo dobrze wyglądał. Moim zdaniem w tej chwili on jest po prostu pewniejszym zawodnikiem od Jadona Sancho i to on powinien grać. Jeżeli Ten Hag decyduje się na właśnie takiego skrzydłowego, powinien to być Alejandro Garnacho. No i tak jak mówię, mecz bardzo dobry, pewne zwycięstwo. Bardzo cieszy mnie to, że bramkę strzelił wreszcie Marcus Rashford. Mam nadzieję, że on się odblokuje, bo fizycznie i ogólnie on wygląda bardzo dobrze na boisku. Brakuje tylko skuteczności. Jeżeli to przyjdzie, to Rashford ponownie rozbłyśnie jako wielka gwiazda całej Premier League. Bardzo mocno na to liczę. Tutaj natomiast chciałbym skupić się na sytuacji Antonego i tej jego sztuczki, nie wiem jak to się tam nazywa, tornado, cokolwiek, to ten kołowrotek, który zrobił wokół własnej osi. Spotkało się to z krytyką jednej z legend Manchester United, mianowicie Paula Scholesa, no i ja się całkowicie z tą opinią nie zgadzam. Mówienie, że Antony jest klaunem, że po co on takie rzeczy robi, że to nic nie wnosi, to jest po prostu jakaś totalna głupota. I jak to niczego to nie wnosi? To jest show. Ja, idąc na mecz, oczekuję nie siermiężnej gry i męczenia się na tym boisku, ale zabawy, niech tam coś się dzieje. Oczywiście oczekuję gry dobrej, efektywnej, ale także efektownej. Ja chcę oglądać sztuczki, popisy piłkarzy, zwłaszcza technicznych, którzy potrafią wykonywać ponadprzeciętne rzeczy. Szkoda, że to podanie nie dotarło celu po tym zagraniu, bo podejrzewam, że wtedy po prostu wszyscy zamknęliby mordę i nikt by się nie wypowiadał na ten temat. Niech Antony robi tego jak najwięcej, niech robi jeszcze inne sztuczki, skończmy z krytykowaniem piłkarzy za efektowną grę. Niech nie będzie absurdalnych sytuacji, tak jak miała miejsce chociażby z Neymarem, gdy został on upomniany za sztuczkę. Chciał zrobić chyba Rainbow Flicka czy jakoś tak nad przeciwnikami i sędzia go za to upomniał. No to jest po prostu chora sytuacja. Ja się zastanawiam, jak w dzisiejszych sytuacjach odbierany byłby Ronaldinho Gaucho, gdyby grał nadal. Jego zagrania plecami, look pasy, różne takie zagrania, puszczanie piłki między nogami piłkarzy, przecież on by po prostu dostawał czerwone kartki albo był dyskwalifikowany za coś takiego. Byłby po prostu wyszydzany i hejtowany na każdym kroku. Dla czegoś takiego ja wypowiadam swoje stanowcze nie. Niech piłkarze prezentują nam piękną piłkę, niech robią magiczne zagrania, niech robią sztuczki techniczne, niech ośmieszają rywali, jeśli tylko potrafią. Jestem jak najbardziej na tak za takimi zagraniami. Brawo dla Antonego i brawo dla tego, co powiedział, że takie zagrania doprowadziły go do tego miejsca, w którym jest właśnie dzisiaj. I nie ma zamiaru przestać tego robić. I ja jestem dokładnie po jego stronie. Wielkie brawa. A co do tych wszystkich legend, jak Paul Scholes, like Roy Keane, Ferdinand czy inni, niech ktoś wreszcie im zabierze po prostu mikrofony i niech oni przestaną się wypowiadać na temat Manchesteru United. To jest nie pierwszy raz, kiedy piłkarze United, byli piłkarze United, krytykują obecnych piłkarzy, albo trenera, albo cokolwiek związanego. Niech oni przestaną wspominać, jak to było za ich czasów, jak oni grali, jak Manchester United wyglądał kiedyś. To było kiedyś i to już nie wróci. Mamy nowe czasy, nowego manadżera i niech po prostu dzieje się nowe. Niech oni sobie, nie wiem, oglądają te mecze, ale nie pytajcie ich, nie dawajcie im pola do takich kretyńskich wypowiedzi, jakie oni prezentują. Nie pierwszy już zresztą raz. Dobra, ja lubię, jak Gary Neville komentuje mecze, ale niech on się nie wypowiada na temat sytuacji w klubie. Uwielbiam Paula Scholesa, ale on już chyba jest największym krytykiem tego wszystkiego, co dzieje się w klubie obecnie. Niech on sobie żyje przeszłością, ale niech się nie wypowiada na temat trenera, na temat piłkarzy, tego, co oni robią, co powinni robić, czego nie powinni. Oni mieli swój czas, mogli się wtedy popisywać, mogli wtedy dyskutować, pokazywać sobie, co naprawdę potrafią robić na boisku. Teraz jest czas na nowych, teraz jest czas Antonego. To by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!